Cześć wszystkim, z tej strony Rev i jesteśmy w Skyrimie i kontynuujemy naszą rozgrywkę tutaj, fabułę i tak dalej. <clears throat> Teraz będziemy zmierzać do miejsca zaznaczonego na mapie, czyli tam, gdzie mamy sobie dojść, bo w poprzednim odcinku przeszliśmy przez tą taką jaskinię. Tutaj sobie tymi skałami w sumie będę przechodził. I no. Okej. No i co ja tu teraz mam zrobić, żeby tu zejść jakoś w miarę bezpiecznie? A jakoś powoli może się uda. Wiecie co, coś mi klatkuje, nie wiem czemu. Możliwe, że mam jakiś... Nie, jak się nie poprawi, to najwyżej coś zaraz będę z tym robił. Okej. I idziemy w tamtą stronę. <clears throat> Widzę, że się zbliżamy do jakiejś wioski. Tutaj. No i generalnie obiecałem, że będzie spolszczenie pełne razem z dubbingiem już w tym odcinku, ale ono dość dużo waży i dopiero będę go sobie ściągał, to spolszczenie. Także musicie wybaczyć, że jeszcze nie ma. Okej, no to tu będzie jakiś dialog.
Ain't every day we get visitors in Riverwood. Hadvar? How do you know him?
Tak, jest moim przyjacielem, jasne, jasne.
Did he now? That doesn't sound like my nephew at all.
Jeszcze nie, chyba. Znaczy, no, Jezus.
I doubt he'd get mixed up with the likes of you.
Jak można być przyjacielem z kimś, skoro się zna bardzo... Ale ważne. Okej.
What? Dragon? In Helgen? That explains what I saw earlier, flying down the valley from the south. I was hoping I was wrong about what I thought it was. A dragon here in Skyrim.
No smok.
What's this world coming to? First the war, now dragons. Trouble loves company, they say. The Jarl needs to know if there's a dragon on the loose. Riverwood is defenseless. We need to get word to Jarl Balgruuf in Whiterun to send whatever soldiers he can. If you'll do that for me, I'll be in your debt.
Spoko.
Like I said, I'm glad to help in any way I can. Help yourself to whatever you need, within reason.
Bom, bom, bom. No to, no to, no to.
Wytrych sobie wezmę. Nie wiem, może się to przyda kiedyś. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Nie wiem, czy mogę wziąć wszystko, ale spróbuję. Dobra. Jednak się dało, więc.
New to Riverwood? If you're looking for work, go see Hod at the mill.
No chyba mamy dość długą drogę do przejścia, przynajmniej tak się domyślam. No ale cóż, no nie będziemy narzekać, tylko idziemy i tyle. <clears throat> W ogóle cały czas z tą bronią na wierzchu idę, nie wiem czemu. I z jakiego powodu. <coughs> Przepraszam. Okej. No więc musimy przejść tutaj przez takie coś, przez bezludzie, takie kompletne coś. I dojść do tej całej białej grani, gdzie mamy przekazać jakąś wiadomość o tym smoku i tak dalej. No więc zwlekać nie będziemy, tylko lecimy. Czyżby to nie... O! Goddammit. No i po co się było rzucać? No nie wiem. Mam nadzieję, że to jest to. I bardzo możliwe, że to jest to. Chyba to jest to. Nie wiem. Jak już mówiłem, w Skyrima nie grałem tak jakoś wcześniej. Tylko sobie odpaliłem i zobaczyłem. Więc... I potem zacząłem nagrywać. O, znowu coś klatkuje. Nie wiem z jakiego powodu. W sumie powyłączałem też sobie wszystkie rzeczy przed nagrywaniem, ale... W ogóle przepraszam za tego TS-a, który był tam w drugim odcinku. Ktoś tam po prostu namiętnie napitalał w przycisk wysyłanie wiadomości. Znaczy nie, no tam sobie pisali wiadomości, no ale cóż. Mam się z tym bić, czy nie?
Easily done.
Spróbuję.
You're making me angry.
You won't get the best of me!
You look strong. Come to Jorrvaskr and be a companion.
You handle yourself well.
Nie chce mi się.
You could make for a decent shield, brother. An outsider, eh? Never heard of the Companions? An order of warriors. We are brothers and sisters in honor. And we show up to solve problems if the coin is good enough.
<laughs>
Not for me to say. You'll have to talk to Kodlak Whiteman. The old man's got a good sense for people. If you go to him, good luck.
To potem. Teraz idziemy tutaj. Widzę, że już ten wskaźnik się robi większy, czyli to najprawdopodobniej tutaj jest ta cała biała grań. Nie wiem, w sumie mi się wydaje takie fajne, jeżeli się nagrywa grę, a się tak nie wie o niej zbyt dużo.
W sensie prawie nic. I się odkrywa razem z widzami. W sensie, no, nagrywam i podczas tego odkrywam tą grę. Więc nie wiem, dla mnie to jest fajne. I sprawia mi to jeszcze większą frajdę. <clears throat> Zresztą reakcje na jakieś rzeczy w tej grze będziecie mieli naturalne, a nie sztuczne. Że ło, smok, no nie. Tak ktoś już powiedzmy przeszedł grę, nie? Ło, smok, no nie. A już wiedział przecież, że tam smok będzie, powiedzmy, coś takiego, nie? No, a ja chwilę sobie tylko grałem na swoim prywatnym save'ie i praktycznie nie wiem o tym nic, więc sobie tutaj gram z wami, tak wiecie. Okej.
Halt. City's closed with the dragons about.
Tak, wygląda ci na smoka?
Official business only.
Wow.
Fine. But we'll be keeping an eye on you.
Spoko, sztylet mam schowany w nogawce. Bon. No jeszcze drugiego levelu nie wbiłem nawet.
We'll pay whatever it takes, but we must have more swords for the Imperial soldiers.
They say Helgen got hit by a dragon.
Wszyscy o tym mówią.
We'll be ready.
Cześć, dziecko.
I work with my mother to sell fruits and vegetables.
Aha, ale mi to interesuje.
It's fun most.
Czyżby to były schody do tego, gdzie mam wejść?
I don't have any money.
Chyba tak. Pyk. Dam, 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 dam. <clears throat> Mam trochę przytkany nos, więc mój głos może być trochę dziwny, ale wybaczcie.
Olfrid, patron of the great clan Battleborn.
Mam zaległości. Smocza przystań. No, chcę wbić do środka. Oh, come on. Okej. Dom, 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 dom.
Nothing? My lord, please.
What's the meaning of this interruption?
This is no time for rash action.
Jarl Balgruuf is not receiving visitors.
I just think we need more information before we...
Pam.
As Housecarl, my job is to deal with all dangers that threaten the Jarl or his.
Who's this then?
Whatever you have to say to the Jarl, you can say to me. I'm starting to think...
It's all right, Irina. I want to hear what he has to say. What's this about Riverwood being in danger? Alvo?
Ale miałem wybór.
The smith, isn't he? Reliable, solid fellow. Not prone to flights of fancy. And you're sure Helgen was destroyed by a dragon? This wasn't some Stormcloak raid gone wrong?
Tak, przez smoka mam ci to przeliterować. S-M-O-K-A.
Łes.
Really? You're certainly forthright about your criminal past.
Łe, chłe.
But it's none of my concern who the Imperials want to execute, especially now. What I want to know is what exactly happened at Helgen.
No.
I should have guessed Ulfric would be mixed up in this. What do you say now, Proventus? Shall we continue to... One moment.
My lord, we should send troops to Riverwood at once. It's in the most immediate danger. The dragon is lurking in the mountains.
Streszczaj się, laska.
Will view that as a provocation. He'll assume we're preparing to join Ulfric's side and attack him. We should not...
Enough! I'll not stand idly by while a dragon burns my hold and slaughters my people. Irileth, send a detachment to Riverwood at once.
Yes, my Jarl.
If you'll excuse me, I'll return to my duties.
No dobra, no.
Well done. You sought me out on your own initiative. You've done Whiterun a service, and I won't forget it. Here, take this as a small token of my esteem.
Ujhehe, stalowa zbroja.
There is another thing you could do for me. Come, let's go find Farengar, my court wizard. He's been looking into a matter
Spoko, tylko sobie wdzieje to. Haha.
related to these dragons and
Yeah. Aha, no tak, za dużo rzeczy, jak zwykle. Więc sobie tu wypierdziulić. Żelazna buława. Bardzo chętnie to wywalę. Żelazny topór wojenny. Bardzo chętnie również to wywalę. Żelazny wielki miecz. Zostawmy to na razie.
of dragons.
Pójdziemy sobie potem pohandlować z kimś. Ale mnie wierci w nosie, zaraz chyba będę kichał. Shit. Streszczaj się, a dobra, sam sobie będę gadał.
Come to Dragon's Reach to discuss the ongoing... Hmm? What? Project? You think you could help me? I really don't think so. The Jarl can be found in the Great Hall, probably sitting on his Jarl's throne. Not over here in a wizard's laboratory.
Farengar, I think I found someone who can help you with your dragon project. Go ahead and fill him in with all the details.
So the Jarl thinks you can be of use to me. Oh, yes, Well, when I say fetch, I really mean delve into a dangerous ruin in search of an ancient stone tablet that may or may not actually be there.
A więc jednak się nadaje, no zdecydujcie się.
Straight to the point, eh? No need for tedious hows and whys. I like that.
To trzeba być konkretny w życiu, nie?
Let those details do your best, am I right?
No dobra, dawaj, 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 dawaj.
I learned of a certain stone tablet said to be housed In Bleak Falls Barrow.
Współrzędne, goddammit.
A dragonstone.
No spoko.
Go to Bleak Falls Barrow, find this tablet, no doubt interred in the main chamber, and bring it to me.
Okej. Co masz na sprzedaż?
So, you wish to master the arcane arts?
Nie, chcę sprzedać swoje rzeczy po prostu. Strój. Nie, zara. Nie chcę kupować, ja chcę swoje rzeczy sprzedać.
This is a priority
Off to Bleak Falls
Da się, czy
now.
Barrow with you.
nie?
Oh, I thought you were already on.
Anything we can use to fight this dragon or dragons.
Take a look.
We need it quickly, before it's too late.
Strój. Tylko ze stroju mogę sprzedawać, tak? Bier to, bier to, bier to. Nic mi to nie da, ale masz. Nic mi to nie da, ale masz. Nic mi to nie da, ale masz, ale nic mi to nie da, ale masz. Pa, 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 pa. Spadaj od moich ksiąg.
I don't know if you've heard, but Jarl, of course Jarl Balgruuf seems to have found a able assistant.
To w takim razie, nie wiem, pa, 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 pa. Broń będę mógł sprzedawać komuś innemu, czy w ogóle broni nie mogę sprzedawać? Nie wiem. To się dowiemy. Poszedłbym na przykład do jakiegoś kowala, czy do jakiejś kuźni tutaj i w sumie posprzedawał jakieś niepotrzebne bronie. Ciekaw jestem, czy się da. Mapka jakaś może... Dużo mi to daje. No, gdzie może być ktoś taki, komu bym coś sprzedał? Chociaż w sumie... Ile ja tam mam miejsca w tym ekwipunku? No mało.
And those Greymanes to oblivion. They want to back the Stormcloaks, they'll get what's coming to them.
Nie wiem, może gdzieś tutaj jest jakiś ten... Przez chwilę poszukam, a potem najwyżej... O, co ja robię? Pią, pią, pią. Komnata umarłych? Nie, tam chyba nie będzie kowala. Tak mi się przynajmniej wydaje. Podoba mi się muzyka w tej grze. Jest świetna. Rzadko kiedy mi się podobała muzyka w grze. Powiem wam. Jeszcze w Gothicu mi się bardzo podobała, w dwójce szczególnie.
I know your family's honor is important to you, but we can't afford it.
No dobra, fajnie. Dom siwowłosych.
It took me weeks to find that thief's den.
Raczej tutaj też nie będzie nic takiego.
I can't stop now, and I can't get the sword on my own.
Dobra, to w sumie może pójdźmy wykonać tą misję.
Willing to starve Dragon to reclaim some rusty old sword.
To będzie chyba najprostsze. Lecim, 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 lecim.
I ain't done nothing.
Wychodzimy z białej grani. Siema laska.
I spend a lot of time at the market stall so I can learn the merchant's trade.
We'll leave immediately.
I need more experience if I'm going to run an inn.
Just us against the dragon? Is that it?
Pach. Haha. Już mam tak zapchany nos, że po prostu nie wiem, jak ja to wytrzymam do końca odcinka. Ale dobra. Więc myślę, że zrobimy tak, że akcja, jeżeli chodzi o właśnie to zdobywanie tej rzeczy, po którą zostaliśmy wysyłani, bodajże jakąś tam tablicę, to sobie po prostu tą akcję zrobimy w następnym odcinku. Ten odcinek. Znaczy generalnie zastanawiam się, jak tą serię dokładnie prowadzić, bo generalnie cały czas chodzę gdzieś i rozmawiam, a takiej akcji nie jest dużo i przynajmniej na początku, więc właśnie nie wiem, czy tak jest tylko na początku i nagrywać to wszystko, abyście wiedzieli, o co chodzi, żeby cała fabuła było, żebyście wiedzieli, o co chodzi, te rozmowy i tak dalej, te wszystkie misje najważniejsze. Czy cały czas jest takie chodzenie i gadanie, a mało akcji? Chociaż wątpię, bo ta gra ma bardzo dobre opinie, więc nie wiem, na razie będę tak nagrywał, najwyżej się jeszcze rozejrzę, dowiem się, jak to jest z tą akcją. O shit, ale się wystraszyłem. No. Masz tu coś? Wilcza skóra, przyda się. Ktoś tu walczy ze szkielecikami, które ja sobie przeszukam. Uhu, topór bojowy. Ale pewnie jakiś ciężki, nie biorę tego. Zapewne będę ich dużo spotykał tutaj. No i na czym to ja skończyłem? Aha, z tym nagrywaniem. Ktoś tam trzasnął drzwiami, nie wiem czemu. Z tym nagrywaniem ogólnie tych wszystkich dialogów, tego chodzenia i tak dalej. No to nie wiem, to możecie mi w sumie w komentarzu napisać, czy mam to wszystko nagrywać, czy... Znaczy, bo generalnie ja bym chciał całą historię tutaj pokazać, zwłaszcza dla tych, którzy Skyrima z obojętnie jakiego powodu nie mogą zagrać. Więc... Shit, znowu jakiś się przypierdzielił frajerek. I chcę po prostu tą całą historię tutaj pokazać, znaczy ten przebieg tej gry. No więc, nie wiem, na razie to tak będzie wyglądać na pewno, przynajmniej na początku. I zobaczymy, akcja będzie do tej misji, którą teraz mam zadaną w czwartym odcinku. Bo generalnie to jest już trzeci odcinek i tak zauważam, że to idzie jak krew z nosa. No ale więc wyraźcie po prostu się w komentarzach swoje opinie, jak to ma wyglądać dalej.
Przejdę czy nie? Bo to jest pytanie. Czarny głaz. O, już widzę, że wskaźnik się robi coraz większy, czyli dochodzę do celu. Aha, no jest jeszcze takie rozwiązanie, że mógłbym po prostu odcinki robić dłuższe. Więc nie wiem, jakieś pół godziny czy coś takiego, to też, nie wiem, napiszcie w komentarzach, jak byście wy to zrobili. Albo jakbyście chcieli to oglądać, obojętnie. O. Wrogo nastawiony jesteś, przewiduję, tak? A, shit. Bum. Ja. Trach. Ciach, mach, dupa. Jeszcze ktoś tu jest do walki? O, tam ktoś do mnie będzie strzelał chyba. O, fuck. God damn it. Masz. Jeb, czajnik. Cyku, cyku. O, broń jednoręczna wzrasta jak milutko. O, miłego lotu. Jeszcze ktoś tam strzelił się ktoś darł. Nie wiem. Najpierw sobie przeszukam tą osobę. Bieremy. No i jeszcze to coś, co tu rozwaliłem. Ty, ktoś tutaj do mnie strzela czymś. O, już widzę nawet skąd. O kurde. Akurat w tym momencie mi się musiało zawalić. Ty, mogę awansować, ale jaja. To sobie wywalę. Bu, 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 bu. No ile? No 7. Albo 8. Tak. Dalej! God damn it, what? Co jeszcze mam wywalić? Rękawice? Ła, 7. Enter. Bok. No jeszcze shitmu. Co by tu wywalić? No w sumie to mogę wywalić. Też. Okej, mogę biegać. Huha, mogę biegać, ale jestem zadowolony z tego powodu. No, masz. No. Ale to było dobre. Ty, w ogóle mam nogę przykutą strzałą, ale dobra. Okej, wziąłem sobie jakieś przedmioty i tutaj będziemy wchodzić do tego czegoś, gdzie mamy znaleźć tę tablicę. Więc wejdę sobie do tego już w następnym odcinku. Pozdrawiam was wszystkich, miłego wieczoru lub dnia, zależy kiedy to oglądaliście i do zobaczenia w następnym odcinku, niekoniecznie Skyrima, ogólnie. No to siemano.